Krzysiek w Rumunii i Bułgarii. Witajcie moi drodzy. Dzisiaj krótki film o miejscowości, w której mieliśmy nocleg. Mowa tu o miasteczku Rasnov, położonym w Transylwanii, około dwudziestu kilometrów od Braszowa. Zapraszam do oglądania i zwiedzania z nami przepięknej Rumunii. Drogi widzu, jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi treściami, zasubskrybuj kanał. Już po wjeździe do miasta uderzył nas jego spokój i klimat, bardziej przypominający wiejską atmosferę, gdzie czas płynie leniwie i sami wiecie, zero pośpiechu. Nad miejscowością góruje zamek oraz wielki napis Rasnov. Około roku tysiąc dwieście piętnastego została założona tutaj przez zakon krzyżacki osada, a pierwsze historyczne wzmianki o mieście pochodzą z roku tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego. Miejscowy zamek został zdobyty tylko raz przez Gabriela Batorego w tysiąc sześćset dwunastym roku. Zamek w Rasnowie należy do unikalnych na skalę europejską tak zwanych zamków chłopskich. Nigdzie indziej na naszym kontynencie nie powstawały warownie budowane przez sam lud. Na wieść o nadchodzącym niebezpieczeństwie mieszkańcy okolicznych miejscowości wraz z dobytkiem uciekali, szukając w tych zamkach schronienia. Chociaż zamek w Rasnowie został wybudowany przez Krzyżaków, to po ich wygnaniu został przejęty przez okoliczne gminy chłopskie i był rozbudowywany oraz umacniany przez dalsze stulecia. Chłopi bronili się tu między innymi w tysiąc trzysta trzydziestym piątym roku przed Tatarami, a w tysiąc czterysta dwudziestym pierwszym przed Turkami.
Rasnov to ciekawe, klimatyczne i bardzo spokojne miasteczko, które może posłużyć jako dobra baza wypadowa do zwiedzania Siedmiogrodu. Żegnam się z Wami, moi drodzy widzowie, i zapraszam do kolejnego ciekawego miejsca w Transylwanii. Bywajcie! Hej!